Ała! <laughs> Hej, z tej strony Karolina z bloga Savory or Sweet. Witaj ponownie na moim kanale. Dziś widzimy się bardzo krótko i bardzo szybciutko. Nie mam za dużo czasu, dlatego muszę szybko powiedzieć Tobie, co mam dziś do pokazania. A mam kokosowy pudding z tapioki z musem z mango. Tapioka to takie małe, białe kuleczki, które można ugotować i na ich bazie przygotować bardzo, bardzo pyszny pudding. Tak mi się wydaje, że pochodzi z Tajlandii, a Tajlandia to jest moje miejsce, to jest moje marzenie. Ja chcę naprawdę tam polecieć, spróbować tych wszystkich owoców, spróbować tych wszystkich puddingów kokosowych z mango właśnie, taki podobny jak Wam teraz pokażę. Chcę spróbować mango sticky rice i tych wszystkich wegańskich opcji, które mają. Naprawdę ruch weganizmu jest tam dość silny, co mnie bardzo zdziwiło. I bardzo chciałabym doświadczyć tego wszystkiego na własnej skórze. Więc dzisiaj trochę taki powiew Tajlandii. Tapioka sama w sobie nie posiada żadnego smaku, ale nie uważam, żeby to była jej wada, jest to zdecydowanie jej zaleta, ponieważ możecie bardzo łatwo osiągnąć smak, który po prostu chcecie. Do wykonania tego puddingu potrzebujesz tylko kilku składników. Kluczem do sukcesu tutaj jest mleczko kokosowe, oczywiście tapioka, jakiś słodzik, ja użyłam syropu klonowego oraz mango. Pamiętajcie, że mango musi być bardzo dojrzałe, bardzo miękkie, bo wtedy jest słodkie i po zblendowaniu będzie takie po prostu puszyste, taki puszysty mus, powiedzmy. Ja jestem zakochana w połączeniu mango-kokos. Te dwa składniki sprawiają, że po prostu ja mogę oszaleć. Kocham to połączenie i myślę, że Wam się też spodoba. Muszę Wam się przyznać, że jak ja robię te puddingi, to zazwyczaj jem je na śniadanie. Tak długo, aż się skończą. <laughs> Ponieważ są tak dobre, że mogę je jeść codziennie i zazwyczaj potem żałuję, że już się skończyło. Więc muszę się zastanowić, może będę robić <laughs> z podwójnych porcji. Według mnie tapioka również naraża się na taki hejcik wśród ludzi, podobnie jak tofu. Tofu, naturalne tofu nie ma specyficznego smaku, w ogóle no, nie ma smaku. Tapioka również nie ma smaku i ludzie mogą uważać, że to jest jakiś glut bez smaku. Jeśli go źle przyrządzisz, tak właśnie będzie smakował, jak glut bez smaku. Ale jeśli będziesz podążał za moim przepisem, dowiesz się, że może być naprawdę Więc zachęcam Was do zrobienia tego, bo jest bardzo mniam mniam.
Na początek należy bardzo dokładnie przepłukać tapiokę w wodzie. Wypłucz tapiokę w zimnej wodzie około 3 razy. Za trzecim razem woda będzie klarowna i przezroczysta. W początkowym płukaniu będzie jeszcze dość mętna. Następnie wlej do tapioki jedną szklankę wody i doprowadź do wrzenia. Gotuj na średnim ogniu przez około 15 minut. Po tym czasie tapioka nie będzie już biała, a raczej przezroczysta. Pamiętaj, by przemieszać ją co jakiś czas, by dno się nie przypaliło. Po około 15 minutach wlej dodatkową szklankę wody. Następnie wlej również jedną puszkę mleka kokosowego, 400 gramów. Dokładnie wymieszaj i gotuj przez kolejne 15 minut. W tym czasie dodaj pół łyżeczki soli oraz 5 łyżek syropu klonowego lub dowolnego słodzika. Dostosuj słodycz do swoich preferencji. Ja lubię, gdy mój pudding jest dość płynny, dlatego dodałam całą szklankę wody. Jeśli lubisz gęstszy pudding, zamiast jednej szklanki dolej pół. Podczas gdy Twoja tapioka się gotuje, obierz bardzo dojrzałe mango i zblenduj. Po 15 minutach gotowania od czasu wlania mleczka kokosowego przelej Twoją masę do 6 szklanek. Ja przelałam do 4 szklanek i do 2 plastikowych pojemniczków z wieczkiem, by mieć na wynos. Zblendowane mango umieść w lodówce. Podobnie włóż do lodówki Twoje puddingi z tapioki już w szklaneczkach. Wstaw do lodówki do całkowitego wychłodzenia około 2 godziny. Po tym czasie każdy pudding udekoruj musem z mango, wiórkami kokosowymi i jagodami goi lub dowolnymi bakaliami i dodatkami, jakimi chcesz. Pudding jest bardzo kremowy i pożywny. Pamiętaj, że jeśli wolisz gęstą konsystencję, zamiast drugiej pełnej szklanki wody wlej połowę. No, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że wypróbujecie ten przepis. Naprawdę jest bardzo, bardzo szybki i przepyszny. Aż dziw bierze, że z kilku składników można wykonać taki ekstra deser. Nie zapomnijcie, by odwiedzić mnie na moim blogu, by zajrzeć na mojego Instagrama, na którym ostatnio jestem mało aktywna, muszę przyznać, ale to się zmieni. Zapraszam też na mojego Facebooka. No i dajcie znać, jak Wam się podoba, co myślicie. Wszystko. Więc do zobaczenia następnym razem. Całuski.